Witamy wszystkich kolegów hodowców oraz koleżanki hodowczynie. W dniu dzisiejszym kolejny raz się spotykamy w celu właśnie dalszego tutaj prowadzenia gołąbków. Czyli tak, <clears throat> wczoraj podawaliśmy gołąbkom jakby po przylocie, no w sumie dzisiaj jest poniedziałek, ale to już musimy tak jakby na wtorek dawać, nie? Czyli w poniedziałek dzisiaj zostało gołębiom podane właśnie ten wyciąg z buraczków plus zioła siedemnastka i do wody u nas akurat szedł B S. I czyli jutro, jako wtorek, dzień drugi, dajemy również B S a, bo tak jak mówiłem, że poniedziałek i wtorek leci B S. I kolejny dzień znowu lecą buraczki, wtorek, e, z, też z siedemnastką, ale wieczorem znowu już dajemy buraczki z probiotykiem. W moim przypadku jest probak tysiąc, lekko posypuję probakiem tysiąc, bo też jeszcze chciałem kolegom tutaj akurat złapałem sobie takiego gołębia. I to, co mówiłem o tych burakach i duża ilość cebuli, żeby praktycznie było pięćdziesiąt procent cebuli. Bo to też chodzi o to, żeby gołębie hamowały pierzenie. Jak widać, moje gołąbki praktycznie jak pierzyły, są i stare, i nowe pióra, skrzydła są praktycznie pełne u większości ptaków. I to właśnie też jest e, ważne no, przy locie, zwłaszcza pod wiatr. Gdy wiatr, wiadomo, jest oporny, no to dziurawymi skrzydłami gołąb słabiej leci, dlatego też robimy te zaciemniane gołębie, żeby miały pełne skrzydła. Ale niekoniecznie muszą być zaciemniane, mogą być takie zwykłe, tylko jeżeli odpowiednio o nie zadbamy, to one mają pełne praktycznie upierzenie. Widać, jak po szyi nie są rozpierzone. Wiadomo, że gdzieś tam jakieś piórko coś puści gołąb, nie? Zresztą można tutaj zerknąć po, po ptakach i widać, że one nie są łyse, a czasem ja widzę u niektórych kolegów, że gołębie praktycznie są łyse, no to, no to one już mają problem później przy locie. Więc <clears throat> dlatego ta cebula robi nam tą robotę, buraczek robi to odkwaszenie. Także yy, no też buraki dobrze by było kupić czyste, świeże i zblendować, nie? Żeby ktoś tam kupował jakieś ze sklepu, też może można, ale ja myślę, że jednak naturalny taki buraczek, który sobie sami, najlepiej jeszcze by był swój, to byłoby już het pięknie. I tak jak mówię, cebula, ząbek czosnku i to samo lecimy dzisiaj, drugi dzień. Też trzeba myśleć później przy środzie też o odkwaszeniu gołębi. Akurat można to też robić cytryną, więc wciskamy na karmę cytrynę i też jakieś ziółka można z czymś zasypać, żeby obsuszyć lekko karmę. A można też sam sok z cytryny wcisnąć i zostawić, nie? Równie dobrze można też podawać sok z kiszonej kapusty, też można wcisnąć na karmę i te rzeczy można, tak jak mówię, do środy, włącznie z środą podawać, nie? <clears throat> A dlaczego <clears throat> to też jest ważne? Bo też proszę zauważyć, Koledzy, jaki mięsień powinien być gołąbka. Właśnie jeżeli on jest taki różowy jak łosoś, to znaczy, że już jest dobrze odkwaszony. A jeżeli on jest siwy jak borówka taki, to nie. I jeszcze zwłaszcza zauważyłem czasem u niektórych hodowców, bo widzicie koledzy, jak, jak gołąbka złapie, on musi mieć taki miękki, pływający ten mięsień. Jeżeli on jest taki suchy, jak deska, taki gołąb, dosłownie jak się mu tego mięśnia dotknie, to on musi tak lekko pływać, jakby piłeczkę ktoś taką yy, ugniatał, nie? Czy tam balona. I to wtedy jest taki, taki gołąb, musi być ten mięsień taki pływający. Jak on jest taki suchy jak deska, to coś z tym mięśniem jest nie tak, z gołębiem też. I dlatego warto właśnie sobie czasem łapać często gołębie i oglądać je. I <clears throat> muszą być, i to właśnie ten, ta, te buraczki, ta cytryna, to odkwaszenie gołębi daje właśnie to, żeby ten gołąb miał taki elastyczny mięsień. On, tak jak mówię, jak ktoś pomaca, to musi być właśnie taki pływający, nie? Pod palcami on się musi przesuwać, bo jak jest taki suchy, drętwy, no to tak jak mówię, ja to mówię, że deska, nie? To taki gołąb, moim zdaniem, zwłaszcza pod wiatr, no to nie ma szans na latanie. <clears throat> Czyli koledzy, pamiętamy o tym, jedziemy z koksem, czyli <clears throat> buraczki, odkwaszamy mięsień, no i cały czas yy, na wodę, tak jak mówię, dajemy yy, B S, ale już wieczorem można też z B S-em zmieszać coś na grzyba. No, no są różne te środki na grzyba, także też nie chcę tu mówić jakie, narzucać komuś. Myślę, że te rzeczy hodowcy wiedzą, czyli żeby zadbać o ten mięsień i żeby po tej kuracji antybiotykowej, w naszym przypadku B S, żeby odgrzybić gołąbki, bo na pewno złapią, złapią jakiegoś tam grzyba. Nie? Tyle, tyle jeżeli chodzi o, o środę. O wtorek i środę to ja tak troszkę mówię jakby z dwudniowym wyprzedzeniem, jakby ktoś tam wszystkich tych naszych odcinków tu nie oglądał, ale jeszcze na pewno jutro konkretniej powiem co do środy. I można też już, w, tak w naszym przypadku był e, lot w sobotę, to myślę, że w dniu jutrzejszym my akurat z W G Giewontem pojedziemy na, na trening, więc moje gołębie też wezmę na trening, oczywiście zostaną puszczone osobno. Ja puszczam gołąbki klatkami, nie? Że tam po dwadzieścia, po trzydzieści sztuk i one polecą. A jeszcze później końcem tygodnia troszkę inny trening stosujemy, ale to już opowiemy w kolejnych tych. Czyli teraz myślimy o ten, dbamy o ten mięsień, sprawdzamy gołąbki, żeby faktycznie były fajne i później yy, grzyb, czyli coś na grzyba i probiotyk. Przede wszystkim probiotyk, no i te buraczki na karmę, czyli praktycznie te, ten wtorek mamy z głowy i tak mówię, środę rano nawet można cytryną zwilżyć karmę i można takie podawać na cytrynie. To też na pewno dobrze wpływa. A dalsze, że tak powiem, działania będziemy w kolejnych odcinkach.
Jeszcze chcieliśmy tu kolegom pokazać, jaki karm używamy i oczywiście ja tam zapomniałem dodać, że cały czas karmimy łyżeczkowo gołębie, czyli łyżka taka stołowa na gołębia, rano jak i wieczorem. Oczywiście dajemy karmę po oblocie, też nie od razu, dobrze jest, wiadomo, jak zwołujemy gołąbki, no to trzeba im coś tam rzucić, żeby chciały iść, ale jak wejdą, to dobrze jest im kilka minut do piętnastu minut odpocząć, niech wszystkie, że tak powiem, odsapną i wtedy jedziemy z karmą. Karma, my akurat używamy karmy Vanro Base czterysta osiemnaście, to jest właśnie taka karma. No i do niej, tak jak mówiłem o tym yy, owsie. Właśnie pierwsze dni dodajemy też trochę tego owsa, bardzo fajnie czyści jelita i to też, też później wzmaga fajnie apetyt u gołębi, nie? Zresztą jak karmi się łyżeczkowo, to raczej problemu nie powinno się mieć z apetytem. Jeżeli u kogoś występuje taki problem, no to coś z tymi gołąbkami jest, jest nie tak. Bo przy takim karmieniu to one powinny iść do karmy jak wściekłe, że tak powiem. Później jeszcze ewentualnie pokażemy, jak może oblot i pokażemy też, jak karmimy, jak przygotowujemy tą karmę. Także taką karmę dajemy. Już tak wtorek, środa to może sama czysta iść karma, już bez dodatku owsa, czyli taka jak teraz jest. No ale tak jak mówię, nie przekarmiamy w tym tygodniu, przynajmniej w naszym przypadku, no bo z tego co oglądałem prognozy, no to będzie z wiatrem, więc, więc delikatnie wszystko utrzymujemy na takim poziomie, żeby były fajne, nie za tłuste, nie ten, chyba żeby się coś jeszcze zmieniło, bo wiadomo, dziś mamy poniedziałek, więc do niedzieli jeszcze się może to obrócić, ale na razie tak po prostu balansujemy przy takim normalnym wyglądzie gołębi i to, co pokazywałem, żeby były nie za cienkie, nie takie chude deski, a troszkę miały tego mięśnia, ale znowu nie za dużo, żeby były napompowane. Ale to wiadomo, wszystko się nam, że tak powiem, pokażę przy prognozie w piątek i wtedy będzie można ewentualnie doładować je mocniej, jak będzie taka potrzeba. Jeżeli nie, to zostawimy je na tym poziomie i takie pójdą na lot. Także, także tyle, żegnamy się. Teraz jeszcze pokażemy kolegom oblot, bo dzisiaj w końcu się pogoda zrobiła taka troszkę lepsza, przestało padać, bo padało przez dwa dni. Zresztą widać z tyłu, dopiero widać, jak słońce pomału gdzieś tam będzie chyba przebijać za chmury. A pokażemy, jak gołąbki u nas trenują. Zobaczymy, bo dwa dni nie latały, jak to będzie. Czy będą latać, czy nie. Tworzymy drugi przedział.
No, wyszły wszystkie. Troszkę to trwa, no bo trochę ich jest. Resztę zamykamy. Łączą się w grupki, ale jak na taki przestój to i tak fajnie trenują. Podnoszą się ładnie. Widać, że mają ochotę do latania. Później je zwołamy i pokażemy karmienie kolegom. Także do zobaczenia za chwilę. No i już mamy przygotowaną tutaj karmę na dzień dzisiejszy oraz te buraczki. Także widzą koledzy, takie to jest taka bryja, można powiedzieć, z cebulką. Duża ilość cebuli, to ja nawet dałem czerwoną cebulę. O. Oczywiście robię tego więcej, to nawet na W G Giewont gołębiom daję. Albo i też swoim rozpłodowym czy lotowym gołąbkom. Tutaj przygotowuję probiotyk, czyli Probak tysiąc w moim przypadku idzie. No i posypka siedemnastka od Arka Koniecznego. Tu mam około tyle w słoiku przygotowanej konopi, bo te konopie też dodaję codziennie. No i jest około tyle karmy, czyli gdzieś jedna trzecia tego wiadra. To wystarcza na sto czterdzieści gołąbków. To ładnie teraz sobie pomieszamy, żeby się nam rozprowadziło. Zaleca się też po rozmieszaniu odczekać. O, jest taki z tej cebuli od też aż łzy do oczu się cisną. Także jak będę płakał, to żeby hodowcy nie myśleli, że, że mnie coś boli.
No. Ładnie przemieszaną karmę. Oczywiście wsypuję tą konopię, którą też można ją wcześniej wsypać, ale ja tak chciałem kolegom pokazać, to no nie musi być koniecznie po buraczkach. No i później dosypujemy probak. Ja to tak, probak to robię mniej więcej na oko, no ja już mam tak troszkę wycelowane, że tak powiem. No i później do obsuszenia posypką, aż żeby ta karma oczywiście musi postać chwilę, żeby wciągło jakieś pół godzinki. No i przejdziemy później do gołębnika, pokażemy karmienie. Witamy kolegów, no i właśnie rozpoczynamy zaraz karmienie. Ale ja też lubię się troszkę tak podrażnić, mam tu orzeszki. Dobrze, jak gołąbki tak lubią hodowcę, podchodzą. W tym roku jeszcze tak dużo z nimi nie bawiłem się, ale czasem bywało tak, że po głowie wszędzie mi chodziły. Także, żeby czuły. Są tu koledzy gołąbki podchodzą, z ręki jedzą orzeszki. Chodź, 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 chodź. Troszkę się jeszcze boją, ale, ale trzeba właśnie tak pobawić się z nimi, to się nauczą. Myślę, że warto. Raz, że to fajne, miłe, a po drugie gołąbki czują wtedy się bezpiecznie <clears throat> przy hodowcy. Ładnie jedzą z ręki. Także no i pokażemy teraz tą karmę. Troszkę obeschła. Nie jest jeszcze to jakaś, jakaś ten, ale już widać są głodne, także no taka lekko czerwona od tych buraczków. No i mocno czuć cebulkę, ale gołąbkom to nie przeszkadza. Jak widzimy, wszystkie aż do wiadra wlatują. Taki mają apetyt. Cebula też fajnie właśnie wzmaga apetyt. Jak widać podstawki, yy, jak i też karmiki są myte co dwa dni. Bo to też jest ważne, żeby w miarę higienę utrzymać. Szpachelka jest też ważnym elementem hodowli.
Jak widzicie, koledzy, gołąbki jedzą, walczą. Ale o to właśnie chodzi, żeby też ta motywacja była lepsza. Jakby ktoś tak popatrzył, to wydaje się, że one są jakieś mega głodne, że się tak rzucają, a nic podobnego. Wcale takie nie są, ale po prostu już tak, taki nawyk w nich jest wyrobiony, że one wiedzą, że jak jest sypnięta karma, trzeba iść i trzeba jeść, żeby nie być głodnym później, bo może później braknąć. I one o tym wiedzą doskonale i dlatego też tak uderzają na te karmiki. Może poprosimy kamerę tutaj też, pokażemy, jak w drugim przedziale. Wszystko gołąbki dostają taką samą karmę, to co pokazywałem, żeby ktoś nie myślał, że ja tu kogoś butelkę nabijam, opowiadam jakieś głupoty. Tylko dosłownie resztka została. Jak zjedzą, to dostaną resztę. Oczywiście trochę jak dostały te warzywa, to no to się nadłużyło w tym wiaderku. To jest już trochę więcej tej karmy, ale tak jak mówię, ja zawsze łyżeczkowo. One to zjedzą wszystko. I jeszcze będzie też, będą sprawiać wrażenie głodnych, ale to po prostu, tak jak mówię, one są tak nauczone, że wiedzą, że mają zjadać wszystko, no bo później po prostu nie ma. I także tak to wygląda. Myślę, że kolejny dzień za nami. Także do zobaczenia w dniu jutrzejszym. Pozdrawiamy kolegów, dobry lot.